Cześć, z tej strony Marcin, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z zakresu uzależnień, z zakresu uzależnienia od pornografii. Między innymi, chociaż dzisiejszy materiał będzie zasadny również w kontekście innych nałogów. O czym będziemy rozmawiać, moi drodzy? Dziś będziemy rozmawiać o nawrotach, a konkretniej o tym, jak Ty możesz się szybko pozbierać po nawrocie. Konkretniej przedstawię Wam 7 kroków, które wierzę pozwolą Wam relatywnie szybko podnieść się właśnie z tej trudnej sytuacji, jaka występuje tuż po nawrocie. Także moi drodzy, tyle słowem wstępu. Zapraszam Was do odcinka. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy od razu do konkretów. Na samym wstępie chcę Wam tylko przypomnieć, że nie jest to pierwszy odcinek właśnie w tym temacie na moim kanale. Niecały rok temu nagrałem właśnie materiał na temat tego, co zrobić, jeżeli właśnie miałeś nawrót. Serdecznie Was zachęcam, aby tamten materiał obejrzeć. Podlinkuję go Wam poniżej. Natomiast minęło trochę czasu i stwierdziłem, że nagram dla Was nowszą wersję i nieco bardziej rozbudowaną, więc wierzę, że ten dzisiejszy materiał również będzie dla Was użyteczny. Moi drodzy, 7 kroków, które pozwolą Wam szybciej podnieść się po nawrocie. Lecimy do konkretów. Pierwszy z nich to przede wszystkim zrozumienie tego, że nawrót czy też nawroty to jest część procesu wychodzenia z nałogu. Jeżeli mierzysz się z uzależnieniem od pornografii, czy w zasadzie jakimkolwiek innym nałogiem, musisz być przygotowany na to, że zanim wyjdziesz z tego nałogu, najprawdopodobniej będziesz musiał doświadczyć ileś razy bólu, smutku i cierpienia związanego właśnie z nawrotem. Istnieje pewna grupa osób, które są w stanie wyjść z wieloletniego nałogu niemalże z dnia na dzień. Aczkolwiek to nigdy nie jest tak naprawdę z dnia na dzień, moi drodzy, bo zazwyczaj te osoby, które są w stanie wyjść z wieloletniego nałogu, powiedzmy z dnia na dzień, to są zazwyczaj osoby, które już w przeszłości próbowały z tego nałogu wyjść. To są zazwyczaj osoby, w których życiu ten konkretny nałóg wywołał wiele zniszczeń. To są zazwyczaj osoby, których ten konkretny nałóg dotykał bardzo intensywnie przez wiele lat, niszczył ich życie przez wiele lat, dlatego w pewnym momencie taka osoba, mając już dość tej sytuacji, jest w stanie potencjalnie ten nałóg pokonać. Natomiast uzależnienie od pornografii jest dosyć specyficzne, dlatego że o ile aby zdobyć alkohol, musisz pójść do sklepu, o ile aby zdobyć narkotyki, musisz sobie to jakoś zorganizować. Jeżeli chodzi o pornografię, Wystarczy, że odpalisz sobie porno na smartfonie. Wystarczy, że włączysz komputer, że chwycisz smartfona i masz to dosłownie w 5 sekund na wyciągnięcie ręki. Więc ja w tym momencie nie porównuję pornografii do innych nałogów, nie próbuję Was tutaj przekonać, który nałóg jest trudniejszy do wyjścia, ale fakty są takie, że uzależnienie od pornografii jest trudnym uzależnieniem, jest uzależnieniem dosyć mocno skomplikowanym właśnie przez łatwość dostępu. Więc, tak jak Ci powiedziałem, pierwszy krok to jest zrozumienie tego, że nawrót jest częścią procesu. Kolejna sprawa to jest to, abyś spróbował postrzegać nawrót w nieco pozytywniejszych barwach. To znaczy oczywiście nawrót jest bolesny, a raczej emocje, które przychodzi Ci doświadczać po nawrocie, bolą. Cierpienie, poczucie braku kontroli, żal do siebie samego, złość, gniew, frustracja, to wszystko boli. Ale nikt nie powiedział, że te wszystkie trudne i negatywne emocje muszą być dla Ciebie złe w ogólnym rozrachunku, dlatego że potencjalnie ten nawrót może otworzyć Ci oczy, może zmusić Cię on do szerszej analizy tego, co się stało, co w efekcie przyniesie Ci nowe wnioski, nowe refleksje, nowe przemyślenia, które pozwolą Ci wreszcie wyjść z tego nałogu, więc wcale nie jest powiedziane, że ten nawrót jest zły. Jeszcze jedna kwestia do właśnie pierwszego kroku to jest przede wszystkim to, abyś pozwolił sobie czuć te wszystkie trudne emocje. Wiem, że w tej chwili przechodzi przez Ciebie wiele niekomfortowych, trudnych i z pozoru bardzo negatywnych emocji. Czujesz się rozbity, czujesz, że nie masz kontroli nad swoim własnym życiem, czujesz się rozżalony, czujesz złość, frustrację, może nawet gniew i rozumiem Cię i chcę Cię zachęcić w tym momencie do tego, abyś od tego nie uciekał, abyś poczuł te wszystkie trudne emocje. Nie próbuj uciekać w tym momencie w kierunku alkoholu, narkotyków, w kierunku innych nałogów, bo one przyniosą Ci ulgę na moment, a później wszystkie te trudne emocje i tak Cię dosięgną na pewnym etapie, więc to, do czego chcę Cię zachęcić, to jest to, abyś Ty poczuł to. Nie wybiegaj myślami w przyszłość, nie myśl o tym, co będzie za tydzień, za dwa, za 3 tygodnie, nie myśl o tym, co się stanie, jeżeli Ty nie wyjdziesz wreszcie z tego nałogu. Nie myśl również o przeszłości, nie zastanawiaj się, dlaczego dziewczyna Cię zostawiła, dlaczego miałeś problemy z pracy, dlaczego się pokłóciłeś z przyjacielem. Nie płacz w tym momencie nad rozlanym mlekiem przeszłości i tak samo nie wybiegaj w tej chwili w przyszłość. Skup się na tym, aby doświadczać moment obecny, aby być obecnym tu i teraz, bo to jest właśnie Twoje życie, tu i teraz. Możesz sobie rozmyślać o tym, co będzie, o tym, co było, ale to, co się liczy, to jest ten moment.
Więc pierwszy krok to jest przede wszystkim, tak jak Ci powiedziałem, zaakceptowanie tego, że nawroty są częścią procesu, jednocześnie poczucie tych wszystkich trudnych emocji i z drugiej strony taka próba postrzegania nawrotu z nieco innej perspektywy, bo potencjalnie ten nawrót wcale nie musi być dla Ciebie taki zły. Drugi krok. Zrozum, że im szybciej się pozbierasz, im szybciej się wyliżesz z tej trudnej sytuacji, tym szybciej wrócisz na odpowiedni tor. Im szybciej wrócisz na odpowiedni tor, tym jest większa szansa, że pokonasz w końcu ten nałóg. Słuchaj, wiem, że w tym momencie nie jest Ci do śmiechu i prawdę mówiąc, odrobina lamentowania tuż po nawrocie jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiła, tak? Jeżeli stało się to godzinę temu, to ja od Ciebie nie oczekuję, żebyś Ty miał nie wiadomo jak pozytywne nastawienie, bo bądźmy szczerzy, tego typu sytuacje bolą, tego typu nawroty potrafią nas zgnębić, potrafią obniżyć nasze morale, potrafią odebrać nam wiarę w siebie, potrafią odebrać nam wiarę w to, że jesteśmy w stanie pokonać dany nałóg. Więc rozumiem Cię, ale proszę Cię, nie lamentuj zbyt długo, nie płacz zbyt długo nad rozlanym mlekiem, dlatego że nic Ci to nie da. Oczywiście, tuż po nawrocie, godzina, dwie, trzy, pozwól sobie na to wszystko. Natomiast jeżeli będziesz się łapał na tym, że kolejnego dnia, kolejnego dnia, 3 dni później, cały czas wracasz myślami do tego nawrotu, cały czas gdzieś tam jesteś rozżalony, lamentujesz nad tym, że powinęła ci się noga, to jest normalne, to się przytrafia, ale proszę Cię, spróbuj świadomie się temu przeciwstawić, spróbuj świadomie doświadczać ten moment obecny takim, jaki jest, ale postaraj się nie zapętlać w tej spirali negatywnych myśli, bo ona długoterminowo nic Ci nie przyniesie. Więc drugi krok to jest, moi drodzy, przede wszystkim taka świadomość, że im szybciej Ty się będziesz podnosił po nawrotach, tym lepiej. Lamentowanie i płakanie nad rozlanym mlekiem tutaj po prostu Ci nic nie przyniesie. Trzeci krok, jaki dla Ciebie przygotowałem, będzie potencjalnie trochę niekomfortowy. Może nawet stwierdzisz, że dziwny, ale jest bardzo istotny i jest bardzo wyzwalający, więc posłuchaj mnie w tym momencie uważnie. Jeżeli jesteś w tej chwili po nawrocie, wyłącz komputer, odłóż smartfona, wyłącz telewizor i proszę Cię, pójdź w tym momencie przed lustro w swoim mieszkaniu. Czy to jest w łazience, czy to jest w przedpokoju, obojętnie. Chcę, abyś poszedł przed lustro i abyś spojrzał sobie głęboko w oczy.
W tym momencie chcę Cię prosić o to, abyś obdarzył się taką odrobiną troski, takiego współczucia, abyś spojrzał sobie w oczy z takim przebaczeniem, abyś wybaczył sobie to, co się stało, abyś obdarzył się właśnie taką odrobiną troski, abyś obdarzył się odrobiną współczucia, tak jakbyś chciał potraktować swoje własne dziecko w trudnym momencie, bądź w tym momencie takim rodzicem opiekuńczym i troskliwym rodzicem dla samego siebie, bo potrzebujesz tego w tym momencie, potrzebujesz czuć, że sam sobie wybaczasz. Widzisz, w tego typu trudnych momentach, kiedy sięgamy swego rodzaju dna w swoim życiu, w tego typu trudnych sytuacjach mamy taką tendencję do uciekania od siebie samego, mamy tendencję do posiadania głębokiego żalu względem nas samych, mamy tendencję do bycia takimi bardzo krytycznymi względem siebie i w pewnym sensie jest to zrozumiałe i jest to również w pewnym stopniu przydatne, tak? Bo jeżeli będziemy się klepać po plecach, klepać się po tyłeczku, po każdym tego typu nawrocie, łe, nie ma problemu, tam będzie lepiej, to faktycznie nic z tego nie wyjdzie. Ale jeżeli ty z jednej strony przeanalizujesz to, wyciągniesz wnioski, o czym opowiem Ci za moment, ale z drugiej strony obdarzysz się właśnie takim współczuciem, taką dozą zaufania, troski i wsparcia, poczujesz się lepiej, poczujesz, że to Cię wyzwala. Bo właśnie w tego typu trudnych momentach mamy czasami siebie dosyć i wstyd nam jest nawet spojrzeć sobie w oczy, w lustrze. Więc proszę Cię, nie uciekaj od samego siebie, bo pamiętaj, że Ty jeden jesteś w tym procesie od A do Z. Nie Twój partner, Twój przyjaciel, Twoi rodzice, oni mogą Cię wspierać, ale oni nie będą tam z Tobą od początku do końca. Tylko Ty będziesz, więc bardzo istotne jest to, abyś miał z samym sobą relatywnie dobrą relację. Bo jeżeli Ty siebie nie znosisz, nienawidzisz sam siebie, to jest to obszar, który musisz przepracować, abyś był w stanie czuć się bardziej spełniony i szczęśliwy na co dzień. Więc proszę Cię, pójdź do lustra i możesz nawet powiedzieć sobie: spieprzyłem, dałem dupy, ale wierzę w siebie. Spójrz sobie głęboko w oczy i powiedz to sobie, powiedz sobie, że zrobisz to dla siebie, zrobisz to dla innych, że wyjdziesz wreszcie z tego nałogu i że będziesz nad tym pracował. To jest bardzo istotny krok. Czwarty krok, niezwykle istotny. Analiza i wnioski. W zasadzie można by zrobić z tego kroku dwa kolejne, ale Połączmy je w całość. Słuchaj, to jak w tym momencie podejdziesz do sytuacji, to czy przeanalizujesz to, co się wydarzyło, ma znaczący wpływ na to, co będzie później, bo jeżeli tego nie przeanalizujesz i ten nawrót to będzie po prostu kolejny bezrefleksyjny nawrót w Twoim życiu, mogę Cię zapewnić, że tego typu sytuacja powtórzy się wielokrotnie. Więc proszę Cię, przeanalizuj, co się stało, zastanów się, co doprowadziło do tego nawrotu, jaka sytuacja, jakie emocje, jaki był wyzwalacz w tej sytuacji, jakie blokady złamałeś w swoim życiu, aby doprowadzić do tego nawrotu. Podejdź do tego tematu szerzej i przede wszystkim bądź szczery sam ze sobą, tak? Jeżeli oglądałeś pornografię przez kilka godzin, na pewno wcześniej był jakiś wyzwalacz. Może oglądałeś zdjęcia atrakcyjnych kobiet w bikini na Instagramie. Może sobie przeglądałeś jakieś strony z bielizną, z pończochami albo innymi akcesoriami erotyczno-łóżkowymi, że tak się wyrażę. I to dało Ci taki bodziec, dało Ci to impuls do tego, aby szukać dalej. I w pewnym momencie stwierdziłeś, a w sumie 5 minut pornografii nie zaszkodzi. No i jak się to skończyło? Doskonale wiesz. Więc proszę Cię, przeanalizuj tę sytuację. To jest bardzo istotne, abyś wychwycił, co się stało, bo jeżeli przeanalizujesz to w odpowiedni sposób, wyciągniesz wnioski, to ten nawrót może po czasie się okazać, że był Ci potrzebny. Może po czasie okaże się, że ten nawrót to była najlepsza rzecz, jaka mogła Ci się przytrafić. Wiem, że w tym momencie brzmi to absurdalnie. W tej chwili, kiedy czujesz te wszystkie emocje, ale uwierz mi, że jeżeli dobrze to przeanalizujesz, wyciągniesz wnioski i wdrożysz je do swojego życia, to ten nawrót będzie miał dla Ciebie naprawdę wartość. Potencjalnie ten nawrót otworzy Ci oczy. Ten nawrót pozwoli Ci rozwinąć nowe umiejętności, nowe kompetencje, pozwoli Ci poznać siebie i poznać to konkretne uzależnienie, w którym tkwisz. Więc proszę Cię, przeanalizuj to, co się stało, bo będzie to miało naprawdę znaczącą wartość dla Ciebie. Piąty krok. Jeżeli jesteś świeżo po nawrocie, to na pewno w tym momencie przez Twoje ciało przechodzi wiele trudnych i negatywnych emocji. Potencjalnie czujesz smutek, czujesz rozżalenie, czujesz złość, frustrację, gniew, może wiele innych trudnych emocji. Zachęcam Cię do tego, abyś właśnie te trudne emocje, te wszystkie z pozoru negatywne emocje, abyś wykorzystał je jako katalizator do zmiany, abyś wykorzystał je jako takie paliwo do tego, aby wreszcie zrobić ten krok do przodu. Zadaj sobie pytanie, czy Ty nie masz tego dosyć, czy nie masz dosyć ciągłej spirali nawrotów, jeżeli oczywiście jesteś w takiej sytuacji. Bo jeżeli masz tego dosyć, jeżeli jesteś sfrustrowany tą sytuacją i tym, że za każdym razem dochodzi do tego samego, proszę Cię, niech ta złość i niech te wszystkie emocje posłużą Ci jako bodziec do zmiany. Bodziec do tego, aby następnym razem postąpić inaczej. Bodziec do tego, aby zdobywać nową wiedzę w tym temacie, aby zacząć uczyć się radzić sobie w zdrowy sposób z emocjami, chociażby. Więc proszę Cię, wykorzystaj te wszystkie trudne emocje właśnie jako taki bodziec do zmiany dla samego siebie. Szósty krok, do którego chcę Cię zachęcić. Jeżeli chcesz szybko pozbierać się po nawrocie, proszę Cię, zrób coś dla siebie. Pierwsza rzecz, jaką powinieneś zrobić, to jest przede wszystkim przeanalizowanie tego nawrotu, ale o tym już mówiłem. Oprócz tego ważne jest to, abyś Ty w tym momencie zadbał o swoje zdrowie fizyczne i o swoje zdrowie psychiczne. Co to znaczy? Co możesz zrobić? Zrób trening, wyjdź na spacer, wyjdź pobiegać, wyjdź na rower. Jeżeli nie chce Ci się w tym momencie ćwiczyć, poczytaj książkę. Zrób coś rozwojowego dla swojego biznesu, zrób coś, co sprawia Ci przyjemność. Spotkaj się z przyjacielem, spotkaj się z bliską Ci osobą. Nie unikaj w tym momencie osób. Wiem, że czujesz się w tej chwili beznadziejnie i chcesz się wyizolować, ale proszę Cię, to nie jest moment na izolację. Nie mówię Ci, że tuż po nawrocie masz wyjść i masz się spotkać ze znajomym, ale wykonaj telefon, porozmawiaj z kimś bliskim i powiedz tej osobie, co się wydarzyło. Siódmy i ostatni krok, do którego chcę Cię dziś zachęcić, może potencjalnie budzić w Tobie opór, ale proszę Cię, nie uciekaj przed tym. Chcę Cię zachęcić do tego, abyś opowiedział o tym nawrocie bliskiej Ci osobie. Jeżeli jesteś uzależniony od pornografii, to bardzo istotna sprawa, bardzo istotna kwestia jest taka, abyś nie tkwił w tym uzależnieniu sam. Abyś nie był w tym całym procesie sam. Jeżeli nie masz partnera, jeżeli nie masz partnerki, to bardzo istotne jest to, abyś podzielił się tym ze swoim przyjacielem, z bliską ci osobą, która będzie w stanie wesprzeć cię mentalnie. I zapewniam cię, że jeżeli wygadasz się w tym temacie, ten ciężar z ciebie zejdzie, przynajmniej częściowo. Zachęcam cię również do tego, abyś miał taką osobę, która może cię wesprzeć. To może być psycholog, psychiatra. Możesz mi wysłać maila, jeżeli jesteś w trudnym położeniu, ale proszę cię, nie duś tego w sobie, bo to jest najgorsze, co możesz zrobić.
Słuchaj, uzależnienie od pornografii, jak dobrze wiesz, to jest nałóg, który rozkwita w samotności, to jest nałóg, który rozkwita w izolacji. I to właśnie później ta samotność, ta izolacja, odcięcie się od innych powoduje, że ty się będziesz czuł coraz gorzej ze sobą. Będziesz miał poczucie, że tracisz kontakty społeczne i będziesz wpadał w wir pornografii i ciągłych nawrotów. Więc proszę cię, porozmawiaj z bliską ci osobą, powiedz jej, co się stało i kto wie, może okazać się, że twój przyjaciel, bliska ci osoba ma ten sam problem. Będziecie w stanie wzajemnie się wspierać, będziecie w stanie wzajemnie dać sobie oparcie, motywację i taką wzajemną chęć do zmiany. Tak było w moim przypadku. Kiedy zdałem sobie sprawę z tego, że mam problem z pornografią wiele lat temu, powiedziałem o tym swojemu przyjacielowi i okazało się, że on też ma z tym problem i byliśmy w stanie wzajemnie się nakręcać, wzajemnie dać sobie oparcie w tych trudnych momentach. Więc proszę Cię, weź sobie do serca to, co Ci powiedziałem. Moi drodzy, tyle na dziś z mojej strony. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was użyteczny. Jeżeli tak się stało, to oczywiście proszę Was, dajcie mi znać, pozostawcie komentarz pod filmem, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcecie, abym coś dodał i tak swoją drogą dajcie mi znać, czy o czymś nie zapomniałem. Dajcie mi znać, co Wam pomaga podnosić się po nawrotach. Jestem ciekaw. Pamiętajcie również o tym, że możecie wysłać do mnie prywatnego maila, jeżeli jakaś sytuacja ciąży Wam na głowie, jeżeli macie trudności właśnie z pornografią, czy też choćby z relacjami damsko-męskimi, możecie wysłać do mnie maila. Zrobię co w mojej mocy, aby Wam pomóc. Tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, jak najmniej nawrotów, moi drodzy. Do zobaczenia.